Cześć kochani, pamiętacie jak mówiłam, że na Podlasiu przedsiębiorcy będą padać jak muchy i to dzięki właśnie naszemu rządowi? No to miałam rację. Niestety. Zobaczcie, jaka tragedia ich spotkała. Zapraszam. Mówiłam, że zamykanie granic tylko dlatego, że nakazuje jakaś dziwna ambicja, chęć pokazania władzy jest...
Złe.
Uczciwi ludzie przez ich dziwne plany tracą majątki, bo przecież PiS musiał unieść się honorem, nie bacząc na to, co się dzieje wokół. No i teraz jest problem, na który oczywiście oni uwagi nie zwracają, bo rządzący przecież chcieli tylko dopiec Łukaszence, a do błędu nie ma się komu przyznać. I to było do przewidzenia i ja doskonale o tym wiedziałam, że właśnie tak będzie. Bo przecież inaczej nie mogło to wyjść. Ludzie nie mogą prowadzić działalności, a ten rejon i tak jest zapomniany przez rząd. I to od dawna. Młodzi ludzie stamtąd wyjeżdżają do większych miast za pracą, za edukacją, za rozwojem. I jeśli chcą te piękne tereny zmarnować, to idzie im bardzo dobrze. Ale zobaczmy, jak podaje money kropka p l. W piątek dziesiątego lutego w południe Polska zamknęła przejście graniczne w Bobrownikach na Podlasiu. Decyzja rządu w tej sprawie zapadła, gdy reżim Aleksandra Łukaszenki skazał polsko-białoruskiego dziennikarza Andrzeja Poczobuta na osiem lat więzienia. No, Poczobuta zamknęli, to ty, Polaku, zdychaj. Trochę ta pomoc słaba. Ja rozumiem, że oni gdzieś tam chcą się solidaryzować, no okej. Ale dlaczego zawsze kosztem szarego obywatela? Minister spraw wewnętrznych i administracji zawieszenie ruchu argumentował ważnym interesem bezpieczeństwa państwa. Wskutek zamknięcia przejścia w dramatycznej sytuacji finansowej znalazły się jednak okoliczne biznesy. Miałam obroty rzędu kilkudziesięciu tysięcy złotych dziennie, a teraz są dni, że do kasy nie wpada nic, żali się Rzeczpospolitej Agnieszka Lasota, która w Bobrownikach prowadzi sklep spożywczy. Jak twierdzi, niemal wszyscy jej klienci byli przyjezdnymi z Białorusi, często kierowcami ciężarówek. Podobnych przykładów dziennik zebrał więcej. Problemy sklepów odczuwa również białostocka hurtownia spożywcza Delpi Imex, która podaje, że jej sprzedaż na rynku lokalnym spadła o dziewięćdziesiąt procent. Zakupy klientów cudzoziemców miały zaś spaść o sześćdziesiąt procent, cierpi również transport. Rzeczpospolita zwraca uwagę, że przedsiębiorcy, którzy ucierpieli po zamknięciu przejścia, nie otrzymują pomocy ze strony państwa.
Takiej, jaką zaoferowano w, po wprowadzeniu stanu wyjątkowego nad wschodnią granicą. I nie słychać na razie, by zmieniło się to w najbliższym czasie. Pokrzywdzeni działaniami państwa mają prawo do odszkodowania, przypomina na łamach dziennika radca prawny Wojciech Srocki, wskazując na kodeks cywilny. To zobaczmy w takim razie, co pisze na ten temat Rzeczpospolita. Rzeczpospolita podaje: skutki zamkniętego szlabanu sięgają w głąb kraju. Białostocka hurtownia spożywcza Delpi Imek, zaopatrująca pograniczne sklepy, punkty gastronomiczne i bazary, podaje, że jej sprzedaż na rynku lokalnym spadła o dziewięćdziesiąt procent. No to to już wiedzieliśmy. Cierpi też transport. Firmy wożące towary na Białoruś nakładają setki kilometrów i spalają dodatkowe paliwo. Ślad węglowy, widzisz mnie? Jadąc do przejść na Litwie lub w Kroszczynie koło Terespola. Przejście w Kuźnicy na szlaku do Grodna jest zamknięte już od listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Półtora roku temu rząd przewidział rekompensaty dla firm, które poniosły straty wskutek wprowadzenia stanu wyjątkowego nad wschodnią granicą. Potem przyznał pomoc przedsiębiorcom z nad zatrutej Odry. Teraz takich świadczeń nie ma. Ministerstwo Rozwoju Technologii podaje, że sprawą zajmuje się Komitet Stały Rady Ministrów, ale decyzji jeszcze nie podjęto. Pokrzywdzeni działaniami państwa mają prawo do odszkodowania, przypomina radca prawny i dodaje, że choć w takich sprawach formalną przeszkodą bywają reguły przyznawania pomocy publicznej, to większość pokrzywdzonych to małe firmy, które dotąd z niej nie korzystały. Nie będzie mowy o ograniczeniach z reguły tak zwanej pomocy de minimis. Limitują one pomoc publiczną dla firmy do kwoty dwustu tysięcy euro w ciągu trzech kolejnych lat. I co? I kto zapłaci za to odszkodowanie? Morawiecki? Żaryn? Czy kto? No nie, no ty zapłacisz. Ja czekam tylko na to, aż po kolejnej głupiej decyzji wprowadzą kolejną głupią tarczę antykryzysową, nie wiem, dziesięć zero już chyba, czy ile już tam tego było. Szarpią nasz budżet aż miło. Niszczą ludziom życia, majątki i nawet chyba nie zdają sobie sprawy ze swoich decyzji. Już teraz widać, że to jest kolejny przykład, kiedy Polak już nic chyba nie znaczy we własnym kraju. I nie chodzi tutaj już nawet o obcokrajowców, a o rząd. To decyzje właśnie Morawieckiego sprawiają, że albo my będziemy płacili milionowe odszkodowania, albo ci ludzie zamkną biznesy i będą klepać biedę. Tylko dlatego właśnie, że rząd Morawieckiego miał taki dziwny wymysł. Pamiętacie, jak pani Moskwa nie ogarnęła tego, że Odra jest zatruta, mimo tego, że wędkarze zgłaszali ten, te zjawiska dziwne, które się zdarzały już dużo wcześniej. Też poupadały biznesy, też ktoś musiał wziąć od kogoś i zapłacić odszkodowania.
Wiadomo, że nie wzięli tego, nie sprzedali swoich działek, nie opróżnili portfela, nie wyjęli ze skarpety oszczędności, tylko wzięli od nas i zapłacili tamtym przedsiębiorcom. Nie z naszej winy zapłaciliśmy my odszkodowanie za głupie decyzje rządu. Kolejny raz. Można byłoby temu zapobiec, gdyby ktoś słuchał ludzi, ale ludzi nikt nie słucha. I tutaj też mamy kolejny przykład niesłuchania obywateli. Brak jakiegokolwiek wsparcia dla nas. Wspieramy opozycjonistów obcych państw kosztem naszych rodaków. Własnych rodaków, własnych biznesów, które płacą u nas podatki. Rząd ma wywalone w polskie zboże, na polskie uprawy. W zamian za to możemy sobie pochrupać chrząszcze na przykład, czy tam świerszcze. I my się nadal na to wszystko zgadzamy.
O! A! Utknąłem! Ściągnij mnie na dół! Schnell, schnell, schnell!
Helmut zrobił z siebie żywą przynętę.
Co mnie oczywiście nie dziwi, bo ludziom się już chyba nie chce. Jakoś się chyba przyzwyczailiśmy do tego, że jakoś jest, jakoś idzie. Życie płynie z dnia na dzień, pantarej i byle do piątku. Praca, dom, dzieci, obowiązki, jakieś piwko w sobotę i zaś od nowa byleby do wypłaty. Jesteśmy już albo zmęczeni i zmarnowani tym wszystkim, albo miliardy na T V P po prostu działają. Bo ilość obowiązków ciążących na człowieku w tym państwie ciągle wzrasta. Jesteśmy przeciążeni, ciągle od nas ktoś czegoś wymaga. I jak widać, zmęczone społeczeństwo to takie podatne społeczeństwo. Ale żeby coś zmienić, trzeba działać. A my zaczniemy działać, jak przestaniemy się bać. Ot taka polityka łukaszenkowa. Dajcie znać, kochani, czy ktoś pomoże przedsiębiorcom. Czy jedyną pomocą, którą dostaną, to będzie pomoc właśnie od nas, podatników, w ramach rekompensaty przez błędy rządu. Czy powinno to tak wyglądać? I czy może Morawiecki wyjmie ze swojej kieszeni i da? Bo jak wyjmie z kieszeni i zapłaci za unoszenie się honorem swojego rządu, no to luz. Tylko że oni nie wiedzą, że ten honor już dawno stracili. Także czekam na wasze opinie w komentarzach, a ja was buziam. Pa!
Y'all ain't ready. Oh, oh, nah, nah, nah.